Jolanta Urban. Rymowany imiennik. Andrzej. Raz jest tajemniczy, to znów niedyskretny, konsekwentnie ćwiczy, jak tu być konkretnym. Zawsze pewny siebie, zakpi z niepowodzeń, ciekawski jak źrebie i poważny srodze. Nie znosi cwaniactwa i kombinatorstwa, karierowiczostwa, wścibstwa, kunktatorstwa. Łatwo go urazić, wybuchnie zrażony, gdy butami włazisz w obszar zabroniony. Andrzej to mężczyzna uczuciowy, wierny i to trzeba przyznać, swej kobiecie wierny. Przekorny komediant, surowy mężczyzna. Mimo to niejedna chce Andrzeja wybrać. Czytał Bogdan Dmowski.